Tuskman Style.
Dobrze.
Od wczoraj obowiązuje ustawa o rocznym urlopie rodzicielskim. Matki wielu kwartałów są szczęśliwe.
Czyli to, o co ja walczyłem przez lata, stało się. Iga.
Ty walczyłeś o roczny urlop rodzicielski?
I walczyłem, ale za moich czasów takich nie było. I się nie wyspałem do tej pory.
A, w ogóle tacierzy, tacierzyńskiego chyba nie było za twoich czasów.
Jestem przemęczony. Iga, chcę mieć dziecko.
E, dobrze.
Patty, Iga, więc y, jakoś to między siebie podzielcie.
Mamy ciągnąć zapałki?
<laughs> Podzielcie.
<laughs> Ja mam pecha. Słuchajcie, wczoraj w Dzień Dobry T V N, tak, w Dzień Dobry T V N, to nie jest przypadek, pojawił się premier Donald Tusk
Nagle tak. Tak, i wyglądało to na taką trzeszczącą, boleśną ustawkę, to znaczy nie wiadomo dlaczego nagle dziesięć minut poświęcone jest uśmiechającemu się premierowi, który siedzi na kanapie, w stabilizatorze i informuje, jak to będzie wspaniale.
w stabilizatorze. Ale obok niego, uwaga, nie siedzi opozycja, nie siedzi kolega z S L D, siedzą dwie kobiety, matki Polki z dziećmi kwilącymi.
Tak, nagle statystki, wynajęte, kwilące matki z kwilącymi dzieciakami w epoce karmienia łupanego.
<laughs> No, dokładnie, tak to wyglądało, słuchajcie.
Ale nie, ja bym tego bronił. One na pewno tamtędy zupełnie przypadkiem przechodziły.
Przypadkiem mówię, o jaki ładny budynek, może można tu karmić piersią.
Tak, tak.
I weszły.
O, może tak. A może tam będzie siedział premier.
Czy...
Ojej, pan Donald, dzień dobry.
Jak miło!
Czy my przypadkiem pasujemy do tematu? Tak, pasujecie do tematu, bo właśnie rozmawiamy przypadkiem o urlopach tacierzyńskich i macierzyńskich. W Krakowie też są słoiki. Otóż słoiki z czym?
Z zapachem Krakowa. I co ciekawe, występuje w dwóch wersjach. Król Krakowa i królowa Krakowa. Czyli zapach, zapach jest taki obupłciowy, wyobrażasz sobie?
Light i man.
Ja się zastanawiam, gdzie oni łapią ten zapach.
Poczekaj, co jest, poczekaj, ale moment, co jest, co jest właśnie w tym, w tym, w tym, w tym słoiku?
No powietrze.
Jakie powietrze? Tam jest, może tam jest smog, znaczy smok.
Krakowskie. Smog?
Smog!
<laughs> Smog wawelski?
Smok! Smog!
<laughs>